Słuchajcie, Ania, tutaj dziewczyna w okularach, będzie nas uczyła pokazywania. Najpierw zanim sobie zaśpiewamy, to na sucho sobie pokażemy, co będziemy pokazywać. Słucham? Ja będę mówił tekst, a Ania będzie pokazywać i my się uczymy. Tyś jak skała, Tyś jak wzgórze, Panie nasz, Boże nasz. Jeszcze raz. Tyś jak skała, Tyś jak wzgórze, Panie nasz, Boże nasz. Tyś jak wiatr w swej naturze, Tyś jest stwórcą wszystkich nas. Jeszcze raz, Tyś jak wiatr w swej naturze, Tyś jest stwórcą wszystkich nas. Idziemy dalej. Światłem swym rozświetlasz drogę, która prosto wiedzie nas. Tam, gdzie źródło Twej miłości, gdzie radośnie płynie czas. Jeszcze raz, światłem, żebyśmy światło złapali. Światłem swym rozświetlasz drogę, która prosto wiedzie nas. Tam, gdzie źródło Twej miłości, gdzie radośnie płynie czas. Spróbujemy zaśpiewać. Dzieci, przez pokazywanie my też, tak jakbyśmy śpiewali, też się modlimy tym pokazywaniem, dlatego będziemy śpiewać, a wy się skupcie na pokazywaniu. Patrzymy na Anię.
Tyś jak skała, Tyś jak wzgórze, Panie nasz, Boże nasz. Tyś jak wiatr w swej naturze.